Dzień dobry, z tej strony Ela Krokosz. Chciałam osobiście przekonać Cię, jak fenomenalną inwestycją będzie dołączenie do kursu Silny i Inspirujący H R. Jeśli jesteś w roli H R, to prawdopodobnie jeden z tych powodów spowodował, że jesteś w tej roli. Po pierwsze, naprawdę lubisz pracę z ludźmi. Po drugie, widzisz w tym szansę na możliwość pomagania ludziom, na wspieranie ich w rozwoju. A być może, mówiąc nawet górnolotnie, czujesz, że masz tutaj pewną misję do spełnienia. Jak widać, większość z nas, będąc w roli H R, mamy pasję do tego, co robimy, a niektórzy nawet misję. Natomiast z czym się spotykasz? Z oporem ze strony biznesu. Z opinią, że miękki H R jest bardzo miękki i nie do końca biznesowy. Widzisz, jak wiele twoich pomysłów nie jesteś w stanie zrealizować. Czego w takim razie potrzebujesz? Wielu z was mówi docenienia roli H R w organizacji i wsparcia zarządu. Gdyby tylko zarząd nas mocniej wspierał, to wiele rzeczy moglibyśmy zrealizować. I masz sto procent racji. Ale tego niestety nie dostaniesz w wielu organizacjach. Mówiąc szczerze, w większości organizacji. To musisz sobie wypracować i nazywa się to autorytetem w roli H R. Chciałabym podkreślić, że kiedy mówię o autorytecie, nie chodzi to, że dopiero jak jesteś w roli H R menadżera czy dyrektora H R, pracujesz nad autorytetem. Od pierwszego dnia w twojej roli H R budujesz swój autorytet. Czy jesteś H R specjalistą, H R biznes partnerem, czy właśnie już w roli menedżerskiej, cały czas pracujesz nad swoim autorytetem. I co więcej, to co zbudujesz na pierwszym poziomie, idzie z tobą cały czas do góry. Dlatego naprawdę warto jak najszybciej podjąć decyzję o tym, żeby ten autorytet budować. I dlatego też przez kolejne trzy miesiące chciałabym Ci pomóc budować ten autorytet. Tym jest kurs Silny i Inspirujący H R. Czego potrzebujesz? Z mojego doświadczenia ponad dwadzieścia lat pracuję z najlepszymi organizacjami na świecie i to, co przygotowałam, bazuje w ogromnej mierze na moich doświadczeniach, na wymianie doświadczeń też z innymi H R. Czego potrzebujesz, aby stać się autorytetem w roli H R? I jak ten kurs Ci w tym pomoże? Po pierwsze, potrzebujesz określenia, w czym zostaniesz autorytetem. To jest bardzo ważne. H R jako obszar jest bardzo szeroki, ale nie wszystkie elementy idealnie do Ciebie pasują. Dlatego im szybciej zdecydujesz, gdzie chcesz się specjalizować, które obszary Cię najbardziej pociągają, nawet jeżeli przez pewien czas musisz robić rzeczy, na które nie masz ochoty, ale masz swoją wizję na siebie, dużo łatwiej będzie Ci budować ten autorytet. Dlatego pierwszy miesiąc to praca nad tym, żeby najpierw poznać siebie dużo lepiej. I o tym jest szkolenie. Będziemy mówić o tym, co wiesz, czego nie wiesz o sobie, co już masz, czego nie masz i ogólnie o fundamentach twojej siły w twojej roli.
Po drugie, potrzebujesz zbudowania twojej autentycznej charyzmy. Podkreślę to jeszcze raz, autentycznej charyzmy. To, że trzeba mieć charyzmę, to wszyscy wiedzą. Ale te czasy, które mamy, wymagają dwóch dodatkowych rzeczy. Autentyczności i transparentności. I autentyczna charyzma będzie liczyła się bardzo mocno. Dlatego w miesiącu drugim będziemy pracować nad tym, w jaki sposób zbudować twoją siłę wewnętrzną. Będziemy przyglądać się, kim naprawdę jesteś, jaką markę osobistą chcesz budować, na jakich prawdziwych twoich wartościach musi się to opierać. Będziemy też mówić o tym, w jaki sposób budować zaufanie do samego siebie, a potem też biznesu do ciebie. Po trzecie, musisz określić twój wkład w biznes. Dużo rozmawiając o tym, czego biznes potrzebuje, mówiliśmy o tym, że dobrej energii na kolejny rok. I tą dobrą energią jest inspiracja. I dlatego mocno będę Cię zachęcać do tego, żeby nauczyć się po pierwsze samemu być inspirującym dla samego siebie, po drugie umieć rozbudzać tą inspirację u innych, a po trzecie na skalę bardziej masową kreować tą inspirację po to, żeby właśnie to był Twój wkład w biznes na kolejny rok. Po czwarte, oprócz szkoleń potrzebujesz konkretnych rad i wskazówek. I od tego mamy H R Mentoring. Raz na miesiąc będziemy rozmawiać o Twoich wyzwaniach. Możesz przynieść dowolne pytanie i będziemy poszukiwać na nie odpowiedzi. Po piąte, potrzebujesz wymiany doświadczeń z profesjonalistami H R. Nie wymiany na grupach facebookowych, gdzie nie wiadomo, kto odpowiada, nie wiadomo, czy można zadać swoje pytanie, no bo nie wiemy, kto ogląda to wszystko. Tutaj będziesz pracować w zamkniętych grupach, w małych grupach, gdzie możesz przynieść swoje osobiste wyzwanie w Twoim kontekście i popracować z innymi. H R Action Learning, tak się nazywa ta metoda. I po szóste, mimo ogromnej wiedzy merytorycznej, musisz też zrozumieć, co stanowi Twoją osobistą blokadę. I od tego mamy H R Coaching, sesję raz na miesiąc. Czy to wystarczy? Jak widzisz, kurs Silny i Inspirujący H R to szereg różnych działań, intensywny program przez kolejne trzy miesiące i można by było właśnie zadać sobie pytanie, czy to wystarczy. Ale powiem Ci tak. Wielu H R ma doskonałą wiedzę H R, ale brakuje im przebojowości, umiejętności wywierania wpływu i siły przebicia, asertywności, dostawiania granic czy wręcz egzekwowania, odwagi, pewności siebie i tu mówię o bardzo różnej odwadze, do wygłaszania własnych poglądów, do trzymania się swojego kierunku, mimo że się nikt nie zgadza i tak dalej, i tak dalej. I oczywiście zaufania do samego siebie.
Ale nad tym trzeba popracować głębiej. Nad tym trzeba popracować już za pomocą dodatkowych rzeczy. I dlatego dostajesz nie tylko kurs, ale też między innymi szkolenia z rozwoju osobistego, na przykład jak budować pewność siebie, sesje coachingowe. Co tydzień możesz się zgłosić na sesję i popracować z coachem indywidualnie, na grupie, nad twoim wyzwaniem. Masz sesję mentoringu, live mentoringu. Masz narzędzia coachingowe do self-coachingu, które pomogą ci systematycznie pracować właśnie nad swoją odwagą, przebojowością, pewnością siebie. I dostajesz też szkolenia profesjonalne w ramach Akademii Coacha. W tym roku wielu mówi o tym, że H R musi się stać bardzo dobrym coachem, bo tego będzie biznes potrzebował. Także masz też takie szkolenia. Podsumowując, otrzymujesz nie tylko kurs Silny, Inspirujący H R, ale i dostęp do całości programu comiesięcznego, który nazywamy Self-Coaching Program. Jest to, nie boję się powiedzieć, jeden z najlepszych programów coachingowych na naszym rynku. Tu masz przykład harmonogramu całego Self-Coaching Program, którego częścią jest właśnie kurs, o którym opowiadam. I zobacz, jak wiele rzeczy tu mamy. Mamy live coaching co tydzień, mamy coaching przekonań, mamy business masterclass, mamy career coaching. Wiele intensywnych działań, które pomagają ci się rozwinąć. Możesz już myśleć, o Matko Święta, czy ja dam radę wziąć udział w tym wszystkim, ale o tym powiem za moment. Podsumowując, dlaczego warto dołączyć do kursu Silny i Inspirujący H R? Po pierwsze, zdobywasz wiedzę merytoryczną. Po drugie, dołączasz do grupy profesjonalistów H R, z których rad i wskazówek możesz skorzystać w ramach kursu. Po trzecie, rozwijasz twoje kompetencje coachingowe. Tak jak powiedziałam, H R będzie musiał być silniejszym coachem. Zaznaczę, że te umiejętności rozwijasz nie tylko w Akademii Coacha, ale też przysłuchując się sesjom, jakie prowadzi inny coach. To jest nieocenione doświadczenie. I po czwarte, wzmacniasz twoją pewność siebie, asertywność, odwagę i siłę psychiczną, dzięki czemu stajesz się charyzmatycznym i autentycznym autorytetem dla biznesu. To kolejne pytanie, dlaczego warto dołączyć właśnie teraz? Po pierwsze, zapisy do kursu trwają tylko do ósmego lutego. Po drugie, normalnie dostęp do kursu to wydatek dwa i pół tysiąca złotych. Natomiast teraz, dołączając w ramach Self-Coaching Program, płacisz tylko dwieście siedemdziesiąt dziewięć złotych miesięcznie. Otrzymujesz po realizacji kursu imienny certyfikat. Otrzymujesz też dodatkowy bonus, kurs online Jak zarządzać własną karierą w świecie W K. Może ty nie potrzebujesz zarządzać swoją karierą, być może robisz to doskonale. Ale w tym roku jestem pewna, że będzie trzeba pomóc wielu osobom w tym, żeby ich karierę zaplanować. I ten kurs został specjalnie zaprojektowany pod to, żeby budzić świadomość pracowników, uczyć ich brania odpowiedzialności za swoją karierę. Jestem przekonana, że znajdziesz tam wiele cennych wskazówek, jak to robić ze swoimi pracownikami.
Może jeszcze masz jakieś wątpliwości, jeszcze się wahasz, czy dołączyć. Zaadresuję trzy z nich. Po pierwsze, może myślisz, czy będę mieć czas na realizację wszystkiego, tak jak pokazałam harmonogram, wiele rzeczy. A więc po pierwsze, nie musisz realizować wszystkiego. Ty wybierasz, z których elementów chcesz skorzystać najbardziej. Możesz tylko i wyłącznie zdecydować się na szkolenia, mentoringi, action learningi i coaching typowo pod kątem kursu. Możesz zdecydować, że dodatkowo weźmiesz udział w jednej sesji live coachingu. Może weźmiesz udział w business masterclass. Wyobraź sobie Netflix. Masz jedną opłatę, a dostęp do wszystkiego. I to ty decydujesz, co oglądasz. Po drugie, to ty znajdujesz czas na realizację tego. Wtedy, kiedy tobie jest wygodnie. Dlatego, że każda sesja, szkolenie jest prowadzone na żywo, ale potem są też nagrania, które są dostępne dla ciebie w panelu kursu i oglądasz wtedy, kiedy chcesz. Po drugie, może się zastanawiasz, co to znaczy comiesięczna płatność za program. Tak jak powiedziałam, kurs Silny i Inspirujący H R otrzymujesz bezpłatnie w ramach dołączenia do comiesięcznego jednego z najlepszych programów coachingowych, Self-Coaching Program. I za udział płacisz co miesiąc dwieście siedemdziesiąt dziewięć złotych. Możesz zdecydować, że jesteś z nami tylko trzy miesiące, tyle ile trwa kurs. Ale możesz też zostać z nami dużo dłużej i odkrywać non-stop, nad czym warto pracować i non-stop się rozwijać. To ty decydujesz, czy po trzech miesiącach rezygnujesz z Self-Coaching Program, czy z nami zostajesz. Czy to kurs na pewno dla mnie? Ostatnia wątpliwość. I powiem tak, jeśli jesteś w roli H R i widzisz, że jest różnica pomiędzy tym, co mógłbyś osiągnąć w roli H R, a co osiągasz, bo nie otrzymujesz być może wystarczająco wsparcia w roli H R organizacji, albo być może tobie brakuje siły przebicia, to zdecydowanie polecam ci ten kurs. Bez silnego autorytetu w roli H R trudno będzie ci się stać silnym partnerem w biznesie. Mam nadzieję, że zobaczymy się już wkrótce. Zdecydowanie i z całego serca zachęcam cię, dołącz do nas. Jeżeli pojawiło się jakiekolwiek pytanie w twojej głowie i ciągle nie masz na nie odpowiedzi, to też jesteśmy do twojej dyspozycji. Zadzwoń do nas lub wyślij do nas maila i na pewno na nie odpowiemy. Dziękuję ci bardzo serdecznie. Z tej strony Ela Krokosz.